Cześć, siemanko, z tej strony Flipflap sto piętnaście, a w dzisiejszym odcinku, nietypowym odcinku, bo jest to, to tak naprawdę yy, live, na żywo, kochani, dla osób, których tutaj nie ma ze mną teraz, robię właśnie swojego streama. Jest tu aktualnie pięćdziesiąt pięć osób i te osoby, w zasadzie mogą tylko trzydzieści dwie osoby pomóc, yy, będą dzisiaj pomagać mi tutaj nakręcać ten odcinek. Więc jeżeli Wam się takiego typu filmy podobają, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dzisiejszym zadaniem widzów było wzięcie swojego ulubionego skina oraz granie nim, ale to nie wszystko, moi drodzy. Wybiera, właśnie teraz widzom powiedziałem, że muszą wybrać swojego ulubionego skina i będą zaraz grali swoje ulubione mapki, bo na tym będzie polegać dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, ja bardzo lubię tego króliczka, ale no nie wiem, ja mam dużo lubię skinów, więc może nie będę, ale indyk jest chyba jednym z moich ulubionych skinów, więc słuchajcie, myślę, że to jakoś y, tak mniej więcej będzie. Więc słuchajcie, no ja sobie wezmę na przykład tego y, indyka, bo lubię nim grać, ale zaznaczę, że to nie jest mój jeden z moich ulubionych skinów, ale lubię. Teraz muszę przejść do głosowania. Y, widzowie tutaj mi pomogą, tutaj czat oczywiście każdy z Was widzi. Y, zakończymy to głosowanie, które tutaj jest oczywiście na moje social media pozostałe, na które Was wszystkich serdecznie zapraszam. Słuchajcie, kończę tą ankietkę i teraz widzowie wybieracie mapki, które teraz sobie zagramy. No tutaj czas się z Wami wita generalnie. Więc teraz tak, widownio, napiszcie, jakie chcecie mapki do tego naszego zestawienia. sześćdziesiąt osób witam i też, kochani, tak samo jak i Was, i tutaj osoby ze streama oraz osoby, które oglądają odcinek, zachęcam do subskrybowania kanału i jeszcze się nie udało wbić tysiąca sześciuset czterdziestu subskrypcji, ale jak widzicie, jednej brakuje, więc mam nadzieję, że zaraz coś zrobić tak i elegancko będzie y, subskrypcja. Więc jakie chcecie, moi drodzy, tak, lasery, lawa, ale lawy nie, niestety nie zagramy, bo jeszcze nie ma update'u. Więc y, to chyba pierwszy taki odcinek, więc mm, dobra, Block Dash na pewno. I tutaj, słuchajcie, o, to, to była ankieta, co ja gadam, widzowie. Y, mapka, która będzie miała najwięcej głosów, będzie grana na finale, a ta, która najmniej, no to na pierwszym ten. Lasery oczywiście. Lasery oraz widzowie tutaj jeszcze przeważnie Fortnite. Nie! Yy, nie chcecie żadnej innej? No, widzowie chyba są niezdecydowani, widzowie. Hot Wheelsy, dobra. Okej, więc dodajemy tą ankietkę i widzowie decydują. Proszę Was, widzowie, teraz o Wasze głosy. Jaką byście tam chcieli y, zagrać mapkę? Słuchajcie, widzowie generalnie głosują. Znaczy, no wszystkie generalnie <laughs> będziemy grać, ale o, Block Dash może dlatego, wcale nie dlatego, że to jest stream z Block Dashu. Nie, nie, absolutnie.
To takie szybciutkie głosowanie, żebym mógł zaraz przejść do odcinku. Kurczę, aż tak block dash? Widziałem, że będzie przewaga, ale moi drodzy, nie, że aż taka. No dobrze, no to wszystko, co tutaj macie, cyk, cyk i cyk. Dobra, więc głosujemy i teraz tak, najpierw Hot Wheelsy, słuchajcie, ja już tworzę oczywiście grupkę, słuchajcie, ja stworzę grupę i zaraz się widzimy z moimi wspaniałymi widzowie, widzami yy, no, na mapce już. Słuchajcie, jak mi poszło, jestem świetny, nie? Jak widzicie, moi widzowie już się elegancko i szybciutko dołączyli, więc yy, ja już oczywiście, słuchajcie, tutaj dołączam do gierki yy, i, i, i no i słuchajcie, zagramy tą yy, pierwszą rundę, która w tym odcinku w zasadzie, no pierwszy taki odcinek, słuchajcie, na moim kanale, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Zobaczcie, ile tutaj ze mną jest osób, słuchajcie, no możecie tutaj jakieś emotki, tylko proszę nie te emotki, które mam właśnie na myśli, tylko te takie emotki fajne, przyjazne dla graczy. <laughs> Może nie te, wiecie, które. No oczywiście ja na szarym końcu, nie wiem dlaczego, nie potrafię grać. Słuchajcie, kręcę odcinki, robię live'y, nie potrafię w to grać, ale no jak robię, no właśnie, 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 cokolwiek innego, no to po prostu y, jest problem. No w każdym razie widzowie, no raczej szanse są takie minimalne, że to przejdę, ale no nie poddawajmy się, moi drodzy, w końcu. Ale jakoś tak powiem wam, że, y, że o wiele się mniej stresuję, jak robię streama, pomimo tego, że mnie tutaj cały czas to pięćdziesiąt osób ogląda, no to i tak się mniej stresuję, że jakby ten, mm, że jakby coś mi nie wyjdzie, a tak to zawsze jak zaczynam te kręcić odcinki, to taki fun fact yy, bardziej, że to zawsze jakoś tak się bardziej stresuję i że, że coś mi nie wyjdzie, to jest dziwne strasznie, nie wiem dlaczego. No w każdym razie, no oczywiście nie udało mi się przejść, byłem, nie wiem który, nawet już nie <laughs> zauważyłem, więc no niestety ja odpadam, ale to nic, słuchajcie, bo widzowie będą kontynuować nam wspaniały y, odcinek. Więc słuchajcie, no następna mapa, jak bardzo łatwo się spodziewać, y, będzie to oczywiście, będą to lasery. Więc słuchajcie, y, tutaj widzowie się oczywiście już tutaj zmieszczają, słuchajcie, a przypominam jeszcze, że, bo nie zaznaczyłem tego na początku odcinku, że osoba, która wygra, zostanie wynagrodzona. Y, jakoś tak, jeszcze nie wiem jak, ale słuchajcie, możecie pisać w komentarzu, jeżeli macie y, jakiś pomysł na y, nagrodę dla tej osoby, która, <laughs> która, która, która tutaj y, wygra. Przepraszam bardzo widownię, ale tutaj pan Kelix z czatu mnie rozbawia, więc no panie Kelix nieładnie. O, niestety Martynie się nie udało. Niestety Martynie się nie udało. Niestety Martynie się nie udało.
Ale to nic, bo jeszcze, słuchajcie, istnieje coś takiego jak mój team, Team F F. I właśnie, słuchajcie, ten, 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 z tego teamu będę osoby tutaj przeważnie oglądać, ale to, słuchajcie, to tylko dlatego, że to jest mój team. Jeżeli wy macie ochotę dołączyć do mojego teamu, to też oczywiście was, nie spodziewacie się pewnie, zapraszam. Yy, słuchajcie, mm, więc no, Martynie, tak, przepraszam bardzo, właśnie mi się pomyliła Zuzia z Martyną, widzowie, nie wiem, czy ktoś się zorientował. Yy, nieważne. <laughs> Oliwkę, oczywiście chodziło, słuchajcie, o Oliwkę. Yy, tutaj Pospol leci, słuchajcie, Pospol to jest mistrz wszechświatów, jak widać. Yy, Pospol, no długo tutaj już jest ze mną, jest generalnie dobry, więc, mm, więc, więc, więc no. Słuchajcie, teraz czat, słuchajcie, jak jest tutaj, no Pospolowi się udało, czy chyba Pospol, słuchajcie, nie udało się Pospolowi chyba. Chyba się nie udało panu Pospolowi. No i słuchajcie, mamy Block Dash, czyli naszą ostatnią, w zasadzie nie ostatnią, znaczy no ostatnią w tej rundzie mapkę. Słuchajcie, czy ktoś został, przetrwał ktoś z teamu F F? Niestety nie, więc pooglądamy T K Filip, czyli no, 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 no. On tutaj, widzowie, oni tutaj walczą teraz o, no o zwycięstwo, więc to, to, to nie byle co. Więc słuchajcie, ciekawe jak im pójdzie. Obstawiajcie tutaj, kto z nich wygra. Mamy, no, siedmiu kandydatów na razie. Oni tutaj prawdopodobnie będą to długo grać, bo jak udało im się do tej rundy dotrwać, to na pewno nieprzypadkowo, słuchajcie. Więc oni tutaj, słuchajcie, grają, to pewnie potrwa, więc...
Two hours later.
Dobra, słuchajcie, tutaj y, ci finaliści, grajcie teraz na emotki, zobaczymy, który z was, kto z was y, po prostu najbardziej tutaj te emotki ogarnia. Się okaże. O, proszę, but się włączył. Teraz, słuchajcie, zaczyna się gra na emotki.
No, ciężko powiedzieć, bo no, widzowie sobie tak oglądają i tak oglądają to. I zdecydowanie bym powiedział, że wygrał ten drugi, bo yy, on przecież tutaj taka Filip, chociaż on by to pewnie przeszedł, więc yy, słuchajcie, no gratuluję obydwum. Yy, według mnie wyrównany pojedynek, obydwoje zasługują na gratu, gratulacje. Oraz chciałem powiedzieć tak a propos widzowie, że świetne, świetne wybraliście yy, skiny. Słuchajcie, teraz was proszę o zmianę waszych yy, drugiego, chyba że macie kilka ulubionych skinów, waszego drugiego ulubionego skina. Mm, moim będzie, znaczy ja może dawno już nie grałem pingwinkiem, <laughs> jest świetny. Mm, więc teraz, no, słuchajcie, teraz widzowie nie wybierają mapek, tylko y, teraz po prostu gramy zwykłą grę standardową i mapy wygenerują się automatycznie. Widzowie, proszę bardzo, oto wasz kodzik, czekam na was y, tutaj już w lobby. trzydzieści dwie osoby już oczywiście mamy, y, a nie mam jeszcze ani jednego zwycięzcy, więc tak naprawdę y, jeżeli zostawicie tutaj, kochani, dość dużo łapeczek, subskrypcji, to będę musiał koniecznie zrobić część drugą, w którym będzie po prostu ktoś będzie musiał wygrać. Zrobimy trzy rundy i trzech tych zwycięzców poproszę na finał i w tym finale się po prostu okaże, kto zajmie pierwsze miejsce, a kto drugie, a kto trzecie. Więc, słuchajcie, ja już zaczynam tutaj przechodzić z widzami. Pierwsza mapa się średnio trafiła, nie przepadam za tą mapą, ale pewnie znając życie ją przejdę. Yy, to za-, właśnie zawsze tak jest, że te mapki, za którymi osobiście nie przepadam, mm, to przechodzę. A te mapki właśnie, które uwielbiam, to zawsze odpadam na, jako pierwszy. Myślę, że mi się uda w każdym razie, ale jak zauważyliście albo i nie, jest teraz tutaj bardzo dużo, yy, bardzo dużo osób, więc ciężko będzie tutaj się dostać, ale ja jako siódmy, więc elegancko się mnie udało i wreszcie mi się udało, widzowie, przejść do następnej rundy, więc widzimy się już zaraz w następnej rundzie. Następną mapką mamy Cannon Climb i słuchajcie, no Cannon Climb, szczerze, osobiście nie lubię, ale yy, no to jest, no kiedyś tylko trzeba było takie mapki grać i nie było sobie, że można sobie wygrać, to były tak naprawdę tylko na nielegalu, ale były w zasadzie. Mm, y, można było sobie oczywiście ustawić taką mapkę, jaką się chce, tam Block Dash Infinity, teraz można to zrobić już legalnie w Stumble Guys, bez cheatów, ale no, no kiedyś się, słuchajcie, tak pamiętam, jak robiłem streamy i tak po prostu tylko tak można było grać, więc wspominajmy, a czy mnie uda się przejść? Chyba raczej nie, bo Bo jest dużo ich przede mną, ale no naprawdę mi wielu nie zabrakło. Dwie osoby były przede mną, więc, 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 więc myślę, że następnym razem się uda. A my teraz będziemy oglądać tutaj finalistów. I ja tam kogoś w finale widziałem z Teamu F F, więc yy, bardzo się cieszę, że kogoś tam z Teamu F F yy, w Hot Wheelsowej mapce zawitam. I teraz tak, kto tu ma F F? Właśnie, ten tutaj, Flip Flap, troszeczkę moja podróba, ale to nic, ma F F. Rozumiemy, że to, rozum, trzeba tak po prostu to rozumieć, że to wierny fan po prostu, który, który po prostu zawsze pragnął mieć tak wspaniały nick jak ja mam i no i no. Ale oni tutaj, no niestety jest tutaj na końcu raczej. Yy, ale myślę, że uda nam się przejść bez problemu. A kto, kogo mamy tutaj na czele? D J Capybara też niestety, ale chyba tutaj Ninkonus, który był w ostatniej rundzie w finale, więc tym razem może jemu się uda? Słuchajcie, czy Ninkonus według was, czat teraz też będzie pisać, mm, wygra ten pojedynek? Słuchajcie, zaraz się dowiemy i tak jest, Ninkonus, ty wygrałeś jako jedyny ten odcinek, więc gratulacje widzowie, brawo! Cały czat brawo i Ninkonus, gratulacje ci e, zwycięstwa. Słuchajcie, jeśli chodzi o, o ten odcinek, y, bardzo dziwny odcinek, no to by było na tyle. Y, pierwszy taki live, live co? Odcinek z live'a. Y, no powiem wam, że no co wam mogę powiedzieć? Nietypowy odcinek bardzo. Ja was zapraszam na moje live, jeżeli byście kiedykolwiek chcieli jeszcze y, no, w takim odcinku uczestniczyć, będzie mi bardzo miło. Czat, jak widzicie, zresztą zerknijcie sobie, jak on się tylko tutaj odświeży. Tą ankietę w sumie można zakończyć. E, zobaczcie, co tutaj się mm, dzieje. Jeszcze się odświeża, jeszcze się odświeża. Proszę o czekanie.
Two hours later.
O, proszę, już się wyświetla tutaj brawo, od widzów szczere gratulacje i może teraz się uda osoby wbić. E, dzięki za dzisiejszy odcinek. Widzimy się już y, jutro na live'ie o dziewiętnastej, bo jutro będzie, chyba że oglądacie to nie wiadomo kiedy i, i jutro może nie być. Dzięki za dziś i widzimy się yy, na następnym odcinku, jeżeli wam się spodobało. Łapka w górę, sub z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie więcej takiego typu filmu. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć! Jezu, chciałem transmisję wyłączyć, ale ja jestem ułomny.